Amerykanie mówią, że barman to ktoś, kto rozumie człowieka lepiej niż własna żona. Przenieśmy się teraz do jednego z tych starych nowojorskich barów, w których powietrze jest gęste od tytoniowego dymu, kawa mocna i gorąca, a barman zawsze wie, czego chcesz się napić. I wie też, kiedy masz już dość.
Nalejesz mi jeszcze? Raczej nie. Jednego na drogę.
For the road, just one.
Na drogę. Tam jest kurwa droga, spadaj! Zaśnij już, koteczku mały. Zaśnij już, koteczku mały. Jezu Chryste, wypierdalać, wynocha, słyszycie? Nie otwieraj oczu, nim słońce pojawi się na niebie.
Jeden zgorzkniały, cyniczny, arogancki i złośliwy. Drugi wrażliwy, naiwny i zupełnie nieprzystosowany do życia w wielkomiejskiej dżungli.
Wypierdalać!
Jeden z sercem z kamienia, drugi z sercem na dłoni.
To dla ciebie, a to dla ciebie.
For you, enough for everybody.
Wystarczy dla wszystkich.
Jeden, mimo kolejnego piątego już zawału, kurczowo trzyma się życie.
Umarłbyś wreszcie. Ciebie też miło widzieć, Oliwio.
Drugi zbyt nieporadny, by skutecznie życie sobie odebrać. Spotykają się w jednym z nowojorskich szpitali.
Jezu.
Every single day I'm fighting a bloody battle for my life.
Codziennie zapierdalam walcząc o przetrwanie, a jakiś kretyn w kwiecie wieku chce ze sobą skończyć.
At the same time, some moron in the prime of his youth is ready to throw his life straight down the drain.
What happened to you?
A co tobie się stało?
Heart attack. Number 5.
Zawał, numer 5.
Ich drogi skrzyżują się ponownie, gdy stary właściciel baru zaproponuje niedoszłemu samobójcy dach nad głową i pracę. Choć dzieli ich wszystko, to w zatęchłej knajpie pośród doborowej klienteli podobnych im dziwaków i dialogów ostrych jak brzytwa
Pogadajmy.
Fuck out of here before I get.
Wypierdalać stąd, bo zrobię się niegrzeczny.
Here's to you, moron.
Wasze zdrowie, matoły.
stopniowo zaczną się zmieniać.
Nie chcę, żebyś powtórzył mój los.
I don't wish for you to copy my fate.
Nie chcę, byś stał się gorzki i zimny.
I don't want you to become bitter and cold.
Życie jest na to za krótkie.
Life's too short for that.
Dobre serce to koncertowo zagrana tragikomiczna przypowieść o nieprzystosowanych ekscentrykach. Twórcy znakomitych filmów Noi Albinoi i Zakochani widzą słonie znów potwierdzili swoją wysoką formę. Dobre serce na antenie nFilmHD w poniedziałek o 20:00.